Siema widzowie, dzisiaj będziemy jeździć z Tobiaszem. Subskrybuj kanał, dawaj łapki w górę. I my na flash, może się uda.
Ogólnie to ja jestem operatorem. Na razie operatorem. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Ale wyczekujcie następnego odcinka. Zobaczymy, czy to się po prostu wybije, nie? Tak jak oni teraz.
Trzy było nawet.
Tymi? Są tymi.
O, tu jest! Krecik zielony ma berecik.
Ej! Trzeba go stąd wydostać.
No weźmy go! Panie, weź!
Weźmiesz go? Możesz...
Weźmiesz chwilę.
Ej, lecę!
On żre!
Odejdź, bo...
Połóż go! Ja chcę ci go... <laughs> Ja go chcę pokazać. Czekaj, czekaj, bo ja chcę go nagrać. Brudny już cały.
Wiesz, że on nie ma oczu?
Mało się, ale tylko w ciemności widzi.
Nie ma. Nie widzi w ogóle.
O!
Tak, się pierdzieli.
A złap go za ogon teraz.
Nie. Mnie kopnie.
<laughs>
Kręci.
Weź go wyjmij!
Ej, ja jak on tam się dubia.
Gdzie on jest?
Weź pokaż!
Co jest?
Nie ma go!
O, tu jest, tu jest, tu jest!
Kręci!
O,
Może ich tu więcej jest.
zaraz idziemy zobaczyć.
Ty, patrz, pierdzieli się na drugą stronę.
O!
Dobra, to niech siedzi.
Tam cała rodzina zaraz...
Fajny moment! O, bije serce mu. Pa, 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 pa. Zaraz wyskoczy dla ciebie.
Zaraz, zaraz wyskoczy tam. Ej, ty, przebija się, przebija się! Gdzie on jest? Ej, kręci.
Nie ma już, ale tutaj się coś rusza.
On tu będzie siedział. Tylko że ta ziemia jest sucha i tam nie ma się czego kuźwa.
Chłop chyba znalazł ten. Wyjmijmy go.
Tam cała rodzina.
Wyjmij go i wsadź go w ziemię. Ale on się tu zakopał.
Jak go znajdę. No właśnie. Jest, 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 jest.
Jest. Masz, oto. Był, oto. Wskakuję do basenu.
Od razu
Dobra, idziemy na...
Dobra, wskakuję do basenu.
Ale w ubraniach?
Nie, zdejmuję koszulkę i buty.
Na razie nie!
Wskakuję do basenu.
<laughs> Wskakuje chłop.
Później.
Teraz.
Teraz!
Tylko że woda jest serio lodowata.
Y. Dobra, zostaw to, wskakujesz. Patrzcie, ile wody ma chłop.
Pani chwili weźmy pójdzie po coś.
A we, masz...
Ej, pato!
<laughs> Ej, bez jaj, ale...
Skakujesz do basenu na serio?
Ale...
Powiedz im to.
No wskakuję zaraz, poczekajcie.
Tylko musisz zdjąć ciuchy.
Ale bez jej, bo będę cały mokry będę.
No.
No co za?
Spodnie też będę miał mokre.
Gorąco jest.
Spodnie też będę miał mokre.
Ale zobacz, jakie to jest zimne.
I tak masz. No co, zimno jest.
Chodź.
No.
Dawaj, Filip.
Trzy.
Dobra, podłączyli tutaj.
Ale ja jestem głupi. Tak, a nie, bo tu jest troszkę mało wody, to nie wiem.
No tak, na placka.
Nie, bo jest mało wody.
Na placka.
No, laska. Zalewu tak skoczyłem.
Ale rozbierasz się.
Do zalewu tak jest.
Musisz się rozebrać, bo tak to...
Ja pierdzielę, przepraszam. Widzicie, szybciej się nalewa, patent zajebisty. Ej, tu jest duża głębokość?
Zwijanie... Piu.
Excuse me. Jeszcze trochę!
Ty, to, to nic się nie dzieje.
Chyba to kur...
Chłop nic nie robi. A kręci. Trzeba wziąć ten ręcznik. Albo ten.
Nie, no różowy.
Nie, to nagrywam. Poszliśmy do kolegi wziąć ręcznik, bo będzie cały mokry.
Kiedy?
Już!
Trzy, cztery!
Ten będzie pływał już.
Chodź tu! Masz jakiś